Cześć, witam Was wszystkich, z strony ja, Miał L P S T V X, D D D i dzisiaj chciałam Wam pokazać moją kolekcję pop L P S. Mam ich siedem. No, no i tak to właśnie wygląda. Więc zaczynajmy. Zacznijmy od, <clears throat> od coli. Pierwszym coli jest coli z płaskimi oczami. <clears throat> Tak on wygląda. I przepraszam, bo aż mam bardzo wielką, troszeczkę chrypki. Um, mam znaczek L P S. Dziurkę. Poza płasko, płaskimi oczkami ma tutaj taki malutki języczek. Tutaj. O tu. No i następnym i ostatnim coli jest brązowy coli. Tak on wygląda. On nie ma znaczka L P S. Ma on dziurkę. No i no, bardzo go lubię. I ogólnie zas-, możecie się zastanawiać, co to za miejsce tu. Um, to jest właśnie do pokoik zrobiony przeze mnie. Pod końcem pokażę Wam go w całości. Teraz niech następne na ogień pójdą short hairy. Więc pierwszym short hairem, pierwszym w ogóle L P S M popem, jakiego w ogóle otrzymałam kiedyś, był to ten oto czarny short hairek z niebieskimi oczkami. Został on zrobiony w zestawie Halloween, halloweenowym z dynią. Ma on dziurkę i bardzo go lubię. I ten coli, e, był w zestawie farmerskim, a ten coli był sam w paczce z dodatkiem. <clears throat> Następnym short hairem jest ten oto short.
Mam na oczku mały defekcik. Czy to nie taki mały, bardzo widoczny. Będę próbowała to zamazać, ponieważ tutaj miał troszeczkę pomazane i z, z, z The Sunshine L P S chcieliśmy to zmazać. No ale przy tym ucierpiało troszeczkę oczko. Ma ona dziurkę. No i nie wiem, z jakiego ona pochodzi zestawu, ponieważ jest ona z wymianki, no i nie za bardzo wiem. Prawdopodobnie była z brokatowych, z zwykłym samym ze sobą zestawie. Następnym i moim ostatnim shorthairem jest ten oto shorthairek. O ile się nie mylę, on właśnie także był w takim zestawie z, z opakowaniem i jakimś dodatkiem, sam, że brokatowy. Mam dziureczkę, także tutaj znaczek Hasbro S A, ponieważ jest jeden z tych nowszych i swój prawdziwy numerek i znaczek L P S. O, i ten też ma znaczek L P S. No. Ciekawostka. Mam trzy shorthairy, z czego go, go shorthair, jedynie shorthair bez chłopa, bez, bez brokatu to chłopak, a dwie z brokatem to dziewczynki. Teraz przechodzimy do jamniczków. Mam ich tylko niestety dwa, ale kocham jamniki i mam nadzieję, że będę miała ich więcej. Pierwszym moim jamniczkiem, jakiego, jakiego w ogóle dotykałam, jakiego w ogóle posiadałam i to był w ogóle pierwszy mój L P S zakupiony przez Allegro w prawdziwym opakowaniu, to jamniczka mama z dzieckiem z tego zestawu. Tutaj ma swój numerek zapisany. Niestety nie chce mi się sfokusować i nie widać. O, już widać. No, taki ma ten numerek. Ma na dziureczkę i ma tutaj domalowany nosek na czarno. Bardzo ją lubię. No. Następnym i ostatnim jamniczkiem jest jeden z bardzo pożądanych i bardzo unikatowych jamników. I jest to ten oto jamniczek z bodajże zestawu deszczowego, czy deszczowego dnia, chyba coś takiego. Zakupiłam go przez O L X. Ma on szary magnesik. I przepraszam, bo mama weszła do mojego pokoju. No, ma na kropek w oczach.
Tak właściwie to tylko jeden L P S u mnie ma kropelki w oczach. Pop. Jest to on. Ja tylko uważam, że oni są razem. No i no, mówiłam. I przepraszam, ale znowu mama mi weszła do pokoju. Ach, rodzice. No. No i bardzo ją lubię. I ma numerek sześćset siedemdziesiąt pięć albo sześć bodajże. Nie pamiętam. Możecie zobaczyć. A więc to były moje figurki popularne Littlest Pet Shop. Teraz pokażę Wam je w całości w tym pokoiku. Tak oto one wyglądają w moim pokoiku L P S. Tak wygląda mój jeszcze niedokończony pokoik L P S. Tutaj ma takie tapety, taką ma podłogę, takie ma jedną ścianę i taką ma drugą ścianę. Będzie on na pewno występował w jakimś serialu. A więc pa pa!